Innym powodem, aby nosić soczewki circle lens, może być najzwyczajniej w świecie zmiana proporcji waszej twarzy. Mianowicie, jeżeli borykacie się z problemem na przykład wielkiego nosa albo wielkich, gigantycznych ust i nie lubicie tych rzeczy w sobie, to takie soczewki są idealnym rozwiązaniem, gdyż one optycznie wyrównują nam proporcje twarzy. W sensie duży nos nie jest taki widoczny, duże usta też nie są takie widoczne. Polecam soczewki circle lens też osobom, które mają po prostu małe oczy i chciałyby to zmienić. O małych oczach doskonale wiedzą Azjatki, one też by chciały zmienić nieco proporcje twarzy, aby wyglądała ładniej, aby wyglądała lepiej. I do tego celu właśnie posługują się soczewkami. Oczywiście w Azji najbardziej wykupywane modele są to czarny i brązowy. Wiadomo z jakich względów. Większość osób nie chce wyglądać dziwnie, ale wybór soczewki jest naprawdę bardzo bogaty. Wzornictwo, kolory, w ogóle, w ogóle typ soczewki, jaki chcesz, czy chcesz soczewkę X X L, czy normalną, czy może być taki promień, siaki promień, owaki promień. Jeżeli chodzi o promienie, po prostu zastanówcie się, jeżeli chodzi o wasze oczy. Jeżeli wiecie, że one są stosunkowo małe, to nie bierzcie soczewki większej niż czternaście przecinek dwa, nie pamiętam jak się tą jednostkę wymawiało, milimetry czy coś. Nie, chyba nie milimetry. Dobra, jeżeli macie oczy takiej średniej wielkości, to aby uzyskać efekt powiększenia oczu, to właśnie powinno to być tak mniej więcej od czternastu i pół do piętnastu z hakiem. Jeżeli zaś macie takie ogromne oczy i chcielibyście je jeszcze bardziej powiększyć, to możecie nawet mieć szesnaście. Tylko że mi się wydaje, że to już chyba słabo wygląda. No ale cóż, każdy ma inne oczy, na każdym oku dana soczewka będzie wyglądać po prostu inaczej. Jeżeli mogę Wam coś doradzić, to wybierajcie kolory najbardziej zbliżone do Waszej naturalnej tęczówki ocza. Oku, oczu. Tylko co ja gadam po polsku, nie umiem. <laughs> Dobra. Jeżeli macie taki typowo polski odcień oczu, w sensie w tym świetle jest szary, w tym świetle e, są niebieskie, jak założę taką bluzkę, to nagle stają się jeszcze jakiś tam inny kolor, że wiadomo, że tych kolorów macie w oku tak dużo, że mm, no, teoretycznie są, są zaliczone do niebieskich, ale wiecie, że macie domieszkę innych kolorów. I jeżeli te oczy są właśnie takie bardziej jaśniejsze, to polecam zamiast kupna niebieskich soczewek, kupno na zwyczajnym świecie szarych soczewek. Będą one bardziej naturalnie wyglądać. Jeżeli natomiast macie oczy ciemniejsze, w sensie, że wiecie, że macie niebieskie oczy, ale są one ciemniejsze niż u waszych kolegów, koleżanek. Jest to taki kolor Czy ja to wiem, taki ciemny niebieski. To najczęściej ma zmieszane różne kolory. Oto właśnie wtedy polecam soczewki niebieskie albo soczewki fioletowe. Też fajnie na takich oczach wyglądają. Oczywiście pomijam fakt, że niektórzy będą chcieli na przykład zakupić sobie soczewki z ukrytym wzornictwem, które no nie wyglądają w sumie naturalnie, ale robią taki fajny efekt, że jakieś tam wzorki macie i na pewno to wygląda bardzo hipnotyzująco. Co jeszcze tam jest? Soczewki crazy, gdzie na przykład możecie zmienić swoje oko w takie typowe kocie oko, albo możecie mieć ten wzorek z Naruto, możecie mieć także uśmiechniętą emotikonkę w oczach. O, co chcecie, to macie. Ja pod spodem podam Wam link do kilku stron, gdzie właśnie sprzedają takie soczewki. Ja osobiście korzystam z Geooptica, jak wystawili aukcję na Allegro. Uważam, że soczewki są w miarę dob- dobrej cenie. Są w polskiej cenie. To już jest dodatkowy plus. Plus są sprowadzane z Korei, a Korea jest znana ogólnie z tego, że tam są produkowane najlepsze soczewki. Jeżeli chodzi o właśnie Circle Lens. Oczywiście, jeżeli ktoś woli, to może sobie zamówić z Pinky Paradise. Jeszcze ma dodatkową opcję wybrania, że na przykład lewa soczewka będzie, że z taką wadą wzroku, prawa soczewka będzie z taką wadą wzroku. Możecie sobie dowolnie w tym wszystkim wybierać tak czy siak. Jeżeli chodzi o soczewki plusowe, bo są minusowe, ale teraz chodzi o plusowe, no to tak, wprawdzie coś tam produkują soczewki plusowe, Circle Lens, ale są one jak na dzień dzisiejszy naprawdę drogie, że są dwa, trzy razy droższe od tych normalnych soczewek. Ja wadę wzroku nie mam i nigdy nie miałam. Moja matka ma wadę wzroku, mój ojciec chyba też ma wadę, wadę wzroku i ja z bratem nie mamy wady wzroku. I jest super. I ja się z tego bardzo cieszę, dlatego ja wybrałam soczewki zerówki. Myślę, że właśnie temat tych soczewek jest na tyle dla mnie bardzo ciekawy i interesujący, gdyż ja nigdy w życiu nie miałam wady wzroku, nigdy w życiu nie nosiłam okularów, nie musiałam nosić okularów, no chyba że przeciwsłoneczne, ale to się chyba nie wliczy do tego. Ale naprawdę bardzo chciałam nosić takie soczewki. I naprawdę pójdźcie na tą wizytę do okulisty, przebadajcie swoje oko, zobaczcie, jakie to oko ma parametry, ile maksymalnie w tym oku może się zmieścić, zapytajcie. Po prostu idźcie do lekarza rodzinnego, poproście o skierowanie na okulistę, czy na optyka, czy... No nie pamiętam, jak, <clears throat> jak się ten specjalista nazywał, ten od oczu. On wam zbada wzrok, chociażby po to, aby mieć te durne parametry. Bo naprawdę to, że mm, jest jakiś wymiar oversize, w sensie, że rozmiar dla wszystkich, to tak, to może to się sprawdzić w jakichś tam osiemdziesięciu, dziewięćdziesięciu przypadkach, ale wy nigdy nie wiecie, czy wy nie jesteście jakimś skrajnym przypadkiem, że wy musicie mieć inną krzywiznę, że wy musicie mieć coś innego, tamto inne.
I naprawdę lepiej w takich sytuacjach udać się do specjalisty, wiedzieć to, że na przykład ta soczewka nie jest zdaniem, bo nie ma tego parametru, ta soczewka nie jest zdaniem, bo niestety ten parametr jest do dupy. No przykro mi, tak, tak też się zdarza, ale zawsze warto iść przebadać i wiedzieć, czy nie jesteście tą osobą, której soczewki mogą zaszkodzić. Bo wiadomo, jeżeli źle się założy soczewkę, która będzie mieć kompletnie inne parametry niż my w ogóle mamy, to mogą z tego wykorzystać, to mogą z tego wyjść niestety same niekorzyści. I wam nic na ten temat nie poradzę. Tak to po prostu jest. Możecie nawet odślepnąć, więc naprawdę radzę wam iść po poradę, mieć te parametry, porównywać do tych, co są na stronie. I tak to załatwić.